Siemanko, na kanale Grat Plus.
Cześć wszystkim.
Mamy skoszone pole. Akurat do nas dostaliśmy informację, że możemy przyjechać pokopać. I co? Jest już przeorane trochę, także może coś tam posypie dzisiaj.
Szybki odcinek wykopki. Zaczynamy.
Lecimy. Pierwszy fancik. Dzisiaj na polu zobaczymy, co tu. Czyżby guzik czy moneta? Guzik. Taki guziczek. Trochę zawiewa dzisiaj, pewnie będzie słychać na kamerze. No i lecimy dalej. No teraz taki fancik, uczarka, klamerka wypadła. Tam zardzewiała, ale jest. Tu teraz taka część wypadła. Już mieliśmy kiedyś takie coś. Pisaliście komentarze, że to okucie od noża. No i to kolejne wypadło. Mamy teraz taki zgnieciony pocisk wypadł. Przejechany albo nie wiadomo co. Taki oto sygnał. Jest krążek. Dokładnie pokrętło od lampy naftowej. No. Taki coś i lecimy dalej. No i dwa fenolki wpadły przed chwilą. Fajny stan. tysiąc osiemset siedemdziesiąty siódmy. Z drugiej strony też elegancko. O, tu lepiej widać. O, pole się dobrze zapowiada. Idziemy szukać dalej. Tu Kamilowi teraz coś takiego wypadło. Trochę jak od harmoniki to wygląda, miedziucha. Ale tu jeszcze śrubki ma. Zachowały się. Może harmonika, może nie. No umie przed chwilą guzik.
Jeszcze piąta.
O, Kamila Piątaczek, P R L.
Mhm.
No i widać, że coś wypadło na tym polu. Guzik ma łóżko. No, elegancko. Lecimy dalej. I kawałek żarówki.
A i tym razem e, taka rączka od szuflady. E, mocny sygnał, bo zobaczcie, wszędzie dziurki. Tu duża dziura, tutaj małe, wiadomo, jakoś osiemdziesiąt pięć sześć mi biło. E, no i tak o, już niedługo kończymy wykopki dzisiejsze. No i tutaj mamy podsumowanie. Monety dwie wypadły dzisiaj, tak samo jak dwa pociski. E, po guziku wykopaliśmy, no i u mnie jest łuska, a tutaj jest jakiś kawałek, fragment blaszki. To prawdopodobnie na pierwszy rzut oka była harmonika, ale e, może być coś innego ze śrubkami. Zobaczcie, spójrzcie.
Taką udało się wykopać. No i tyle z dzisiaj. Szybka rekreacja. My już zakończyliśmy dzisiejsze poszukiwania. Zapraszamy na następne odsłony, komentarze, piszcie i suby.
Łapki takie tam.
Także do zobaczenia. Cześć.
I siemanko.